Bardzo ważne pytanie. Mam pytanie, przez jaki czas można brać ashwagandę codziennie? Kiedy należy zrobić przerwę i na jak długo? I teraz tak, ashwagandha należy do ziół, które my nazywamy adaptogenami. Adaptogeny to są zioła, które są przewidziane do długotrwałego stosowania w naszej suplementacji. Co to znaczy długotrwałe? To znaczy, że takie zioła mogą z nami żyć latami, ale musimy pamiętać o tym, żeby zachować właśnie taką ostrożność, jeśli chodzi o to ciągłe przyjmowanie codziennie, z racji tego, że nasz organizm lubi się przyzwyczaić do pewnych substancji i po prostu one później już mogą nie robić na nim takiego wrażenia dobrego. I teraz jeśli chodzi o ashwagandę, to źródła mówią o tym, żeby robić około miesiąca przerwy w przyjmowaniu ashwagandhy w trakcie takiej kuracji w ciągu roku, żeby takie przerwy zrobić dwie albo trzy. I teraz w większości źródeł znalazłam jednak informację, że taką ashwagandę możemy przyjmować w stopniu ciągłym do sześciu miesięcy i wtedy należy zrobić ten miesiąc przerwy. I to jest jeden z pomysłów, jak można tą ashwagandę przyjmować. Ja myślę, że też dobrym, dobrym pomysłem jest to, że po prostu jeśli na przykład mamy opakowanie na sto dwadzieścia dni, tak jak na przykład BIOWEN ma na sto dwadzieścia dni, czy na przykład Pharmovit ma akurat na trzy miesiące, więc tutaj teoretycznie można by było zużyć dwa opakowania i zrobić tą przerwę. Ale ja jestem w ogóle za trochę innym pomysłem, przynajmniej ja tak robię. Ponieważ tych ziół adaptogennych jest więcej, czyli oprócz ashwagandhy mamy jeszcze różeniec, mamy bakopę, no jest tego do wyboru trochę, to można spróbować innej strategii. Można na przykład przez parę miesięcy przyjmować ashwagandę, a później na przykład na parę miesięcy przesiąść się na jeszcze inną substancję, na przykład na różeniec górski, czy jakąś inną wybraną przez siebie, tak? Bo to warto sobie po prostu poczytać o tym, jakie mają korzyści dane adaptogeny, przy których możemy po prostu czuć większe efekty dla naszego organizmu. I tutaj wtedy ta opcja tej przerwy dalej wchodzi w grę, ale być może ona nie musi być już taka długa. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w momencie, kiedy ktoś się boryka z dużymi problemami, nerwowością, takim no, ciężarem życia i rzeczywiście te adaptogeny mu to życie poprawiają, to robienie przerwy na miesiąc z kolei może być dla tej osoby trudne psychicznie z racji tego, że ona się lepiej czuje, przyjmując adaptogeny. I teraz my mamy takie powiedzenie z siostrą w sklepie na temat właśnie ashwagandhy, że najczęściej jej walory, to jak dużo ona robi dla naszego organizmu, my doceniamy wtedy, kiedy musimy ją odstawić albo kiedy ją odstawimy z jakiegoś innego powodu. I w momencie, kiedy przez parę tygodni my jej nie przyjmujemy, to dopiero czujemy, jak ona dużo dla nas robiła. Więc myślę, że ta strategia przesiadania się na różne zioła w W czasie rozłożona oczywiście, jak najbardziej też jest poprawna. E, może podsumowując, Ashwagandha jest ziółkiem, które jest przeznaczone do stosowania długotrwałego, ponieważ w ogóle, żeby ziółko było zaliczone do adaptogenów, do tej grupy ziół adaptogennych, to musi mieć takie możliwości bycia przyjmowane na długi czas i nie może mieć z tego tytułu jakichś dużych skutków ubocznych, bo nie może być tak, że coś, co my będziemy przyjmować w długim czasie, będzie zostawiało dla naszego organizmu jakieś inne problemy do rozwiązania. I żeby w ogóle być zaliczonym do, do adaptogenów, to trzeba te warunki spełniać tego, że możemy to długotrwale przyjmować. Więc jak najbardziej ashwagandę można brać codziennie przez długi czas, ale żeby nasz organizm dalej korzystał z jej właściwości, żeby po prostu to działanie w czasie nam nie ulegało zmniejszeniu z racji tego, że my się przyzwyczajamy do jej działania, to tutaj protokoły mówią o tym, że warto tą miesięczną przerwę robić. Można właśnie stosować oczywiście te rotacyjne przyjmowanie różnych ziół, czyli można sobie wybrać kilka adaptogenów, które chcemy przetestować. Ja na przykład w tej chwili nie biorę ashwagandhy, nie biorę już różańca, biorę bakopę. I myślę, że niedługo wrócę albo do ashwagandhy, albo do różańca, bo ja akurat najlepiej na różańcu się czuję. Więc to jest też kwestia tego, co dla kogo, e, jeśli chodzi o samopoczucie, po prostu jest najlepsze. E, Myślę, że to jest chyba dość e, kompetentne wyczerpanie tego tematu. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania związane właśnie z przyjmowaniem ashwagandhy, to warto jest zostawić je w sekcji komentarzy. Ja w wolnym czasie postaram się na nie odpowiedzieć w formie wideo. Od razu też podpowiem, żeby brać pod uwagę to, że każdy organizm jest inny i każdy organizm też ma inny stopień przyzwyczajenia się do ziół, inny stopień odczuwania ich właściwości, więc czasami też po prostu trzeba poszukać swojego sposobu. Czyli dla jednych może być tak, że przyjmowanie przez sześć miesięcy będzie super i miesiąc przerwy i to będzie dla nich idealna opcja i nawet nie, brewka im nie pyknie, będą mieli ten miesiąc po prostu całkiem przyjemnego życia dalej, bo organizm też ashwagandą się wysyca. Ale może też być tak, że dla niektórych po prostu ten protokół nie będzie dobrym rozwiązaniem i trzeba szukać innego rozwiązania. Więc myślę, że w tych terapiach naturalnych trzeba brać pod uwagę to, że trochę od nas to wymaga zdobywania wiedzy i tego, żeby po prostu też no, traktować siebie jak takie pole eksperymentacyjne i szukać tego rozwiązania idealnego dla siebie. A jeśli chcecie zamówić dobrej jakości ashwagandę w bardzo przystępnej cenie, bo około pięćdziesięciu paru złotych, to mamy właśnie w tej chwili dostępną ashwagandę z Biowenu na naszej stronie, mamy dostępną ashwagandę z Solfarmu, mamy dostępną ashwagandę z Farmowitu. Ona chyba w tej chwili cenowo wychodzi najlepiej, bo to jest około trzydziestu siedmiu, ośmiu złotych za trzy miesiące suplementacji. Tutaj mamy sto dwadzieścia dni za te pięćdziesiąt pięć złotych, ale gdzieś tam w granicach tych pięćdziesięciu paru złotych jesteśmy w stanie suplementację na wiele miesięcy e, załatwić, więc myślę, że warto. Od dwustu złotych macie w tej chwili darmową wysyłkę, więc zapraszam Was serdecznie. Adres strony wyświetla Wam się u góry e, tego filmu.